No nie, nie, mamusia tu się zbiera. Uwaga, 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 nie przeszkadzamy, tak jest, nie przeszkadzamy. Oj, no, teraz tata, tata, tata niestety. Uwaga, będzie ostro, uwaga. No ojciec jak przyłoży, to będzie ostro. <laughs> Uwaga. No, o! Dobrze. Czekamy na chrzestnego. Czekamy na chrzestnego. Proszę bardzo. Chrzestny pasowanko też musi. Kamera patrzy. Wszystko się nagrywa. Oj, rozmach będzie. O! Holender. Chrzestny naciętą rączkę. Proszę bardzo, babcia. Czy tam, proszę, czy chrzestna? O, chrzestna. Babcia też? Babcia też w kolejce.
Ja też babcia.
O, no proszę, zapraszam. To dobrze. Oj, no ale babcia łagodna. Ojej, dobre serducho ma. No, proszę, druga babcia też.
Dziadek.
Też. Uwaga, no. Dziadek, ale to pasowanie na rycerza jest, więc to. Tak. No, dziadek pewnie pogłaszcze bardziej niż pasuje. O, proszę, no. No proszę, dziadek się nie pieści nikim. Tak jest. Teraz proszę bardzo, kto jeszcze nie? Babcia, ciocia, mama, no to kolejka, siostra, siostra, proszę bardzo, siostra. Siostra. No ale ja muszę tutaj.
Majster!
Proszę. O Jezus Maria, ale mnie zabolało.
Braciszek!
No gdzie ta siostra jest? Tak? Już, no dobra, ale masz ciętą rękę. Dobra, teraz ciocia. O matko, ciocia się, zobaczcie jak się należy, ale będzie teraz ostro.
Piotrek!
Uwaga, uwaga. Jezu, nie bolało, nic nie bolało. No dobrze, spokojnie. Oj! Jezu, leworęczna, ale ma cięcie. Matko Boska, ja się z tobą nie zadaję. Proszę. Kurde, blade, no on by się chyba nie pasował na... Uwaga!
A ile jest?
Piotrek to jest wredota. <laughs> Wredota jedna. No dobra. Kto jeszcze? Kto jeszcze? No proszę. No dobrze. Młoda pomału. O, <laughs> wielki zamach, a nic nie wyszło. Dobrze. Dobrze, bo to było.
A ile masz?
A, dobra.
A ja nie wiem.
No dobrze, to wszyscy muszą. Prawie. No powinno być, ale... Powinno być, ale...
Ja idę.
Ale wszyscy.
A ja!
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, mama 15, 16 siostra, no prawie 18 osób. Aleś mu przyciął. <laughs> Piwa ci nie postawi. Dobra. I no i osiemnastka to jest. Zobacz. Musisz wytrzymać. Dobra. Dobra, wszystko. Dziękujemy. Oklaski. Oklaski. A kto jeszcze? No zaraz, no to nie chowamy się, nie chowamy się. To 17, 18. Ale se zostawił na koniec. Dobrze. Dobra, wszystko. Brawo. Brawo. No mam nadzieję.
Łukasz! Będziesz pamiętał, nie?
Mam nadzieję, Łukasz, że pamiętał. <laughs> Ale to ostatni raz, już więcej nie. Dobra. To teraz wypada co? <laughs> To teraz, Łukasz, teraz musisz polać gościom.
Co muszę?
Musisz polać teraz gościom za to pasowanie na rycerza. No przecież za darmo nic nie ma. No, musisz polać wszystkim gościom teraz. <laughs> No.